Hejka, przychodzę do Was z nowym reading vlogiem. Taki kadr trochę dziwny, ale nie wiedziałam, jak inaczej ustawić tutaj ten telefon, żeby nagrać. A więc tak, powiem tak krótko tutaj o tym, co teraz czytam. To tak mało aktywnie słucham w audiobooku piąty tom Smoczej Straży i jestem na tutaj jakoś, bo ja sobie zaznaczam postępy takie, żeby widzieć, jak to mniej więcej jest. No i co? Ja strasznie boję się skończyć tę serię, bo to jest ostatni tom w ogóle ze świata całego tutaj Baśnioboru, więc no tak mam taki sentyment do tej serii i nie chcę tego kończyć, aczkolwiek chcę dokończyć. No i tak przez to nie czytam tego szybko, a dokładnie nie słucham. Drugą książką, którą czytam, jest Tweet Cute i jestem już za połową, jestem na dwieście pięćdziesiątej siódmej stronie, zostało mi bardzo mało, dzisiaj możliwe, że to skończę. No i bardzo mi się podoba. Mamy tutaj historię, dwie osoby są narratorami, Jack i Pepper. Pepper jest córką szefowej B L B, czyli Big, Big League Burger, takiej firmy restauracyjnej. No i y, oni mają profil na Twitterze i on jest bardzo taki rozbudowany, bo w ogóle ta firma jest taka bardzo y, rozpowszechniona, taka bardzo jest popularna, ta sieć restauracji. No i oni pewnego dnia jakby są oskarżeni o ukradzenie przepisu takiej mniejszej restauracji, czyli gdzie to jest? No nie ma tutaj nazwy, ale no jest to jakby restauracja rodziny tego Jacka. No i ogólnie mamy tutaj całą tą historię, kiedy oni prowadzą bitwę na Twitterze, chodzą do jednej szkoły, do jednej klasy, a w dodatku e, piszą ze sobą na takiej aplikacji, gdzie nie wiedzą, że to oni, z kim oni piszą. Więc oni tak bardzo mają mieszaną relację. Bardzo mi się tutaj podoba, bardzo fajnie jest e, pokazane i to takie, wiecie, uniwersum tej większej sieciówki i tej mniejszej, zestawienie to takie światów, że tej mniejsza restauracja i taka duża po prostu z sukcesami. Bardzo mnie na przykład ym, irytuje właśnie mama głównej bohaterki tej Pepper, bo ona tak na nią narzuca, że musisz to zrobić, musisz tamto zrobić i to jest takie nie za bardzo fajne i na plus jest książki to, że bardzo na mnie ona działa, że po prostu ja odczuwam bardzo emocje te, co towarzyszą bohaterom i to jest na ogromny plus. Co jeszcze chciałabym powiedzieć?
No jest ona taka bardzo przyjemna, taka ciepła i chcę się ją czytać. Po prostu coś mi do niej ciągnie, jest taka lekka. No i jestem ciekawa, ciekawa, co będzie dalej, bo jak na razie tutaj wszystko się teraz układa i ja nie wiem, o co chodzi, bo coś się zaraz pewnie zepsuje, ale no <laughs> jestem bardzo, bardzo ciekawa. W ogóle fajnie, bo tu jest motyw pływania, bo główna bohaterka jest w drużynie pływackiej, a główny bohater drugi jest skoczkiem, jakby wod-, że do wody, wiecie, te różne takie yy, ładne skoki z tych trampolin takich. Więc to jest tyle, co chciałabym Wam powiedzieć i zapraszam Was do oglądania dalszej części.
Hej, cześć, dzień dobry, więc ja będę teraz wybierać książkę dla Mai, którą przeczyta po tej książce, którą teraz czyta i którą pewnie mogliście widzieć na przebitkach. Um, no i idę czegoś dla niej poszukać, bo mogę wybierać z jej książek i z moich książek. Jednak wybiorę coś z moich książek. Także jestem u mnie i coś będziemy tutaj wybierać. Wybrałam jej książkę. To i teraz idziemy, by jej to pokazać.
Masz książkę. Tak. Mhm. Dotknij. Inaczej dotyk Julii. Mhm. Hejka, przychodzę do Was z update'em czytelniczym i tak, skończyłam Tweet Cute i oceniam ją na dziesięć na dziesięć gwiazdek, ponieważ była bardzo dobra. Naprawdę dawno nie czytałam tak przyjemnej i tak otulającej książki, że przez nią się nie dość, że płynęło, nie chciałam jej odkładać i sprawiała mi dużo przyjemności, naprawdę. Kiedy ją czytałam, miałam takie poczucie, jakbym tam była i jakby to wszystko się działo. Jest ona urocza. Zakończenie bardzo no, słodkie, no Takie oczywiste, ale to w każdej takiej książce tego typu. I sądzę, że to ma ona tutaj pewne wartościowe takie przekazy odnośnie relacji, odnośnie jakichś takich priorytetów w życiu, więc sądzę, że naprawdę jest dobra. To nie jest taka typowa, w sensie, no jest taka typowa młodzieżówka, niesie po prostu ona bardzo dużo ze sobą. No i co? No więcej Wam tu nie powiem, bo już o fabule mówiłam. No był tutaj, mm, dużo się działo, w sensie to nie była taka prosta historia, dużo było różnych jakichś takich sytuacji, które tam mieszały bardzo w życiu bohaterów, więc sądzę, że to jest bardzo fajna historia, taka, że ja na przykład jak coś zaczynało się psuć, to ja po prostu miałam takie, no nie, ja już chcę, żeby było dobrze, ja już chcę jak najlepiej dla bohaterów i naprawdę angażowałam się w tę historię, co jest ogromnym plusem, ponieważ no jednak to jest najważniejsze, żeby czytelnik był zaangażowany w to, co czyta. W audiobooku też dzisiaj sobie słucham tak bardziej aktywnie yy, Smoczą Straż i jestem już za połową, jestem już na trzysta czterdziestej pierwszej stronie, na trzydziestym pierwszym rozdziale, sobie właśnie zaznaczam i no mega fajne jest. Tutaj o fabule nie mogę za dużo mówić, bo to jest po prostu no już ostatni tom w ogóle całej serii, więc no ciężko tutaj mówić o fabule, aczkolwiek bardzo zaangażująca, jest tak dobra jak poprzednie tomy, no ale cóż, no jest mi bardzo przykro, że to już powoli koniec, że zostało mi tyle z tego świata. No i na pewno kiedyś będę w przyszłości robić reread, ale nie no nie powiem, coś czuję, że jak będę kończyć, to się popłaczę, bo jednak jest to zakończenie pewnego etapu w życiu, ponieważ ta seria dużo jakby tak we mnie emocji budziła. No i jest dla mnie bardzo taką sentymentalną serią, dlatego ja mam problem po prostu z czytaniem jej pod tym względem, że ja nie chcę tego kończyć. Jakby jestem ciekawa historii rozwiązania, jak to w końcu wszystko się zakończy, ale nie czyta mi się tego najlepiej w momencie, kiedy wiem, że to już będzie koniec tej przygody i mimo, że no jakby jest mnóstwo jeszcze książek przede mną, które mogą być równie dobre, jakieś serie czy coś, to jednak ta była też jedną z takich ważniejszych i no bardzo długo ją czytałam, przez parę lat ta seria mi towarzyszyła, więc to jest taki koniec pewnego właśnie etapu w życiu. No i co? To w sumie tyle z tego update'u. Dam Wam znać, jak już skończę yy, Smoczą Straż. I po Smoczej Straży, to jak widzieliście w poprzednim klipie, będę czytać dotyk, yy, dotknij mnie, chciałam powiedzieć do, dotyk Julii. Kiedyś to było Dotyk Julii. I jestem bardzo ciekawa tej książki, bo słyszałam o niej bardzo dużo różnych opinii i najwyższy, najwyższy czas, żeby ją przeczytać.
Skończyłam mm, Smoczą Straż i no czuję, że pewien właśnie etap w życiu się zakończył, pewna taka historia w życiu się zakończyła i trochę jest mi przykro, aczkolwiek o dziwo się nie popłakałam, tak jak na końcówce czwartego tomu ja dosłownie ryczałam jak bóbr, bo wiedziałam, że to zaraz koniec, a o dziwo jak już jest ten koniec, to na razie chyba jeszcze do mnie to nie dociera, aczkolwiek dalej mam taką świadomość tego i jest mi z tego powodu bardzo przykro, że skończyłam tę historię. Czuję, że po prostu, nie wiem, inne książki może zastąpią to, w sensie na pewno nie zastąpią tego uczucia, jakie towarzyszyło mi w trakcie tej serii, ponieważ była ona genialna i sądzę, że każdy powinien ją przeczytać, bo no jest cudowna po prostu. Cieszę się, że ją przeczytałam, cieszę się, że mogłam ją właśnie czytać. No i co? W sumie to tyle. No, ten tom był genialny jak wszystkie, za krótki jak wszystkie, cała seria była za krótka. I mam nadzieję, że kiedyś Brandon Mull jeszcze w jakichś innych książkach wróci, tak jak tutaj w, z takim słowach dla czytelnika wspomniał, że być może kiedyś wróci do tego świata w jakiejś innej historii. I fajnie by było, bo historia Kendry i Seta jest już, jak tutaj autor powiedział, zakończona, ale wiele innych postaci z tego świata też może mieć ciekawą historię do opowiedzenia, więc sądzę, że to byłoby fajne, gdyby na przykład w jakichś innych książkach były historie innych opowiedziane, aczkolwiek no i tak to nie będzie to samo, wiadomo, bo historia Kendra i Seta, Kendry i Seta to jest coś po prostu niezwykłego i teraz jak na przykład oni tam pod koniec yy, była taka jedna scena, w której oni byli w, w Baśnioborze i ja sobie tak przypomniałam scenę taką jedną z pierwszych, z do pierwszego tomu ich przygód, kiedy oni yy, w noc y, tych, jak to się nazywało, Noc Kupały? Nie, no nie Noc Kupały. Noc, Noc Hulanek, o Noc Hulanek, gdzie te wszystkie takie, wiecie, demony i w ogóle jakieś różne nadprzyrodzone wychodziły z, jakby z, tak do ogrodu mogły mieć wstęp. No i jak przypomniało mi się i w książce też to było przypomniane o dziwo, więc zrobiło mi się w tym momencie trochę przykro, że to już tak dawno było, a jednocześnie niedawno i coś tak sądzę, że może w przyszłym roku zrobię reread taki płynny tej serii, żeby przez tom za tomem, ale no zobaczymy. I cóż, no ja teraz będę czytać co innego, ale na razie muszę jeszcze tak wszystko sobie tutaj um, pogrupować, przemyśleć po skończeniu tej serii. Hejka, przychodzę do Was z update'em i to jest bardzo taki dość obfity update, ponieważ bardzo dużo przeczytałam. Yy, zacznijmy od tego, że tak jak Wam już mówiłam, skończyłam piąty sezon Smoczej Straży i powiem Wam, że nie miałam takich emocji jak przy czwartym tomie. Przy czwartym tomie naprawdę było mi przykro. Naprawdę tak chciało mi się nawet płakać trochę, że kończę zaraz tę serię, a przy piątym tomie miałam takie okej. I naprawdę, jakby miałam takie, no okej, skończyłam. I tyle. W sumie więcej mówiłam tam w ostatniej przebitce. Też yy, przeczytałam sobie w, w, w środę, czwartek, no nie wiem, ale czytałam piąty tom Heartstopper i powiem Wam, nie podobał mi się ten tom. W sensie, nie tyle, co mi się nie podobał, ale był gorszy od innych. I to tak zdecydowanie gorszy, bo naprawdę reszta tak mną wstrząsnęła, wywołała u mnie jakieś duże emocje, a tutaj mam minę taką... Cringe'owała mnie ta książka. Tak, były takie momenty, że mnie to żenowało, co czytam. I no nie wiem. Fajny jedynie był tutaj wątek tego problemu z wyborem uczelni, z tą taką mm, samotnością i problemem z nawiązaniem relacji jednej postaci. No i to tyle. Reszta to było takie... Mhm. Więc naprawdę nie jestem zadowolona z tej książki, z tego tomu. No i jestem na sześćdziesiątej czwartej stronie, czyli praktycznie no niewiele przeczytałam, no ale tak czytam sobie po parę stron. Yy, dotknij mnie. W ogóle cały czas mówię Dotyk Julii, bo to kiedyś był Dotyk Julii i jakoś tak już Bo w mojej głowie to się zatrzymało, że to jest dotyk Julii, no ale jestem na sześćdziesiątej czwartej stronie, na razie jest takie okej. Mamy tutaj y, Julię, która je, Ju, dokładnie Juliet, ale no Julia, no, która jest zamknięta w zakładzie dla obłąkanych, ponieważ ona, jej dotyk jest śmiertelny, w sensie ona nie może dotykać innych, bo wyrządza im krzywdę lub też zabija ich od razu, w sensie nie wiem, co dokładnie robi ten jej dotyk, no ale wyrządza krzywdę. No i ona została tam zamknięta, ma siedemnaście lat i od dwustu sześćdziesięciu czterech dni nie dotknęła nikogo. No i jest też sama tam. I pewnego dnia tutaj, na razie nawet wiadomo z początkowej strony, trafia do niej pewien współwięzień, co jest dziwne, bo jest to chłopak, Adam. No i ona strasznie się go boi. No i na razie tyle wiem. No i jestem ciekawa, w sensie jest to dziwnie napisane. To nie jest taki mój styl, do którego przywykłam. I tak mnie to dekoncentruje trochę, ale jest naprawdę przyjemne jak na razie też. Tak, w sensie jestem ciekawa, co tu się wydarzy. Więc w sumie to tyle, co mam na razie do powiedzenia i idę sobie potem czytać dalej. I to tyle.
Hejka, przychodzę do Was z zakończeniem tego reading vloga. Trochę czasu minęło od w ogóle nagrywania całego, ponieważ no trochę nie czytałam i nie chciało mi się tego montować w ogóle, także będzie on trochę opóźniony jest on jakby, <laughs> że tak powiem. No ale mm, trochę nie miałam motywacji. A więc tak, tak jak widzieliście, tam skończyłam Heartstopper, Smoczą Straż i Tweet Cute. Dotyk... Dotknij mnie, jestem na sześćdziesiątej czwartej stronie, niewiele przeczytałam. Yy, I zaczęłam, ale to dosłownie może z pięć stron przeczytałam. Nawet mniej chyba. Nie, nie no, jestem na czternastej stronie. Yy, ocalało pięciu. Więc jakby nie mam za bardzo opinii o tych książkach. O tej, no to ciężko mi się ją czyta przez to, jak jest napisana, że są na przykład takie przekreślone zdania i w ogóle, aczkolwiek no to jest specjalnie, więc no nie wiem, mi się ciężko to czyta, nie mam trochę więcej nic do powiedzenia, bo no mało przeczytałam. No ale dziękuję bardzo za obejrzenie tego reading vloga i mam nadzieję, że Wam się podobało. Dawajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, albo czy macie w planach, albo może czytacie teraz, więc dawajcie znać, chętnie z Wami tam mm, się, chętnie zapoznam się z Waszą opinią. I no to zachęcam do wchodzenia w linki poniżej, zostawienia subskrypcji, żeby wiedzieć, co później się pojawia. Mam nadzieję, że uda nam się być bardziej regularnymi, bo z tym u nas słabo, no ale u mnie przez naukę, u Karoliny przez pracę nie wychodzi nam po prostu nagrywanie. Także mam nadzieję, że mm, dobrze Wam się oglądał ten film i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!